Team Decki, puszki pod piętnaście i... Ja kiedyś chciałem taki dywan z Pokebolem sobie kupić. Nie wejdziesz tam. Tam do końca. <laughs>
Następnym razem, Damian, bijemy się w tych rękawicach, co są z tyłu.
Co ty mówisz? Że niby w tych?
Tak.
Nie, nie, nie. Jedziemy na wycieczkę. Gdzie jedziemy, panie? Powiedz, panie kierowco, gdzie jedziemy?
No nie, to nami jedziemy.
Do Newtonabbey. To góra. Ej, ale kupisz mi coś z Fortnite'a. Czemu? No we. To zaraz tam będzie. Tam jest plakat, że jest Funko Pop Pikachu dostępny teraz. Może kurde kupię to gówno.
Dobra, dwadzieścia minut, tak?
Chodź, chodź panie, chodź, ty będziesz panie liczył czas.
Czas.
Kacper, chodź.
Czas, start.
Chodź, please, chodź.
Start.
Mam dwadzieścia minut. Jakie bycze jęga, kurde, niech ci to spadnie na głowę. Dobra, mamy zadanie znaleźć Pokemony albo coś fajnego. Ło, jakie figurki fajne z Dragon Balla, zobaczcie, jakie epickie. Po czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, po dziesięć tamte w przecenie. Ty niezły, jest Son Goku, S S J, Gogeta, Szatan Serduszko. Wow, Komórczak jest też tam na dole. Tutaj co my dalej mamy? Jakieś Bakugany. O, Harry Potter, słuchajcie. Ty, nawet są te mistyczne różdżki z Harry'ego Pottera, różnego rodzaju. Ty, a ta nawet jeszcze świeci. Wow. Super Mario, duży grzyb, jakieś Transformersy. Tutaj jeszcze Scooby-Dooby-Doo. O, Pokemony, karty, ale kurde cena nieciekawa. piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, to nie. Tam na dole Fortnite i jeszcze Marni y, V-Boxy z Morpeko i Playmatą. Spoko. Jeszcze Fortnite'owe takie figurki. Tu mamy jakiś res-, wrestlerów, figurki akcji, startery, pluszaki, Pikachu, Bulbasaur, Squirtle oraz Charmander. Jeszcze tam na górze widzę, że jest Battle Academy i tutaj więcej figurek akcji. Boostery Darkness Ablaze, może je wezmę zaraz. Eevee, Pikachu, figurka, potrójny blister, wyrzutnie Pokeboli, figurka Asha, figurki Pokemonów, tu jest duży wybór. A tutaj jeszcze jest taki Bulbasaur i Squirtle, to jest ten Merni Box, a chyba jest też Pop Pikachu, jakieś Pokebolle, tutaj, o puszki, czekajcie, szukamy Charizarda z Hidden Fates, ale kurde, Nie ma tych puszek z Charizardami. Tutaj jest sama Eevee, Inteleon i jeszcze Cinderace. Korona. Rób zakupy z odstępami dwóch metrów. Śpiące Pikachu na górze. O kurde, tam na górze ten kalendarz świąteczny. Sztos adwentowy. Battle Academy, Gyarados. Jeszcze inne takie oversized figurki Pokemonów. Kurde. Także ja biorę chyba tego, te boosterki z Charizardami wybrane tu mam. Jeszcze, jeszcze rozglądam, żeby cośkolwiek jeszcze innego znaleźć z Pokemonów. Tyle rzeczy jest tu fajnych, że nawet nie wiem, co mam wybrać. Pójdę, zobaczę z drugiej strony, może coś tam będzie fajniejszego. Mm, tu jakieś kurcze smoki, dinozaury, figurki, wyrzutnie, koparki, Toy Story, Batman i tutaj Fortnite, Nerf, Lama, jakaś jeszcze taka bananowa wyrzutnia, <laughs> słuchajcie, banan, bananowa wyrzutnia, bez kitu, z Nerfa. Jakiś Turbo Blaster, Bazooka z Fortnite'a, ja pitole Coca-Colę. Nerf nieźle szaleje. Tutaj jakieś takie pistolety na te strzałki i tak dalej, i tak dalej. Wyprzedaże kart planszowych, gier planszowych.
Ale zobacz, co ja kupiłem. Znaczy jeszcze nie kupiłem.
Pikachu.
Są jeszcze inne. I te. I boosterki z Charizardami.
Schudłeś, banan, czy co? Czy co?
Schudłem. Albo co? Mniej jem, wiesz. Więcej pieniędzy wydaję na Pokemony niż na jedzenie ostatnio. Zuzia, kuchnia marzeń. <laughs> Taką ci kupimy kuchnię do kuchni.
Jezu, prawie wywaliła cały unit.
osiemdziesiąt funtów to kosztuje. Ale taki domek osiemdziesiąt funtów kosztuje.
No to niedużo.
Znajdź mi panie coś więcej z Mario.
Ale ty się lepiej śpiesz, bo ci czasu mało zostało.
No to chodź, właśnie szybciej chodźmy, już nie wiem. No i co ominąłem? Co ominąłem? Tak, to ominąłem, Zuzia.
Dobra, akurat mi się plecak psuje, to mi się przyda. Pikachu, użyj pioruna. Tutaj jeszcze takie inne gry, jakieś mikroskopy, tablety, Jenga, Monopoly, Harry Potter, jakieś pandy, kurde, jakieś, nie wiem co tu jest nawet. Super Mario, kubki takie jeszcze pokemonowe. Ten Pikachu jest śmieszny, taki kubek. Tam jeszcze słuchawki, Sonika coś tam jeszcze jest. Sega, Go Sega, tak. Inne gry na Nintendo. Zaraz zobaczymy, co tam jeszcze dają ciekawego. O, karcioszki, Sword and Shield, ale to są same deki, jakaś ktoś kupę położył na kartach, no fajnie. No i te mini puszki i boostery to nie. Z tych starszych to jednak nie. To chyba kurde wszystko, jeśli chodzi o poksy. Bo nic więcej tutaj nie widzę. Jeszcze wejdę tutaj. Mm, nie, tutaj są dla dzieci bardziej rzeczy. To nie, nie będziemy tutaj nic brać.
Ale kurde, zakupy robią ludzie na święta, już masakra. Pełne koszyki zabawek. Bez kitu. Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej.
Bo trzeba zbierać.
No to chodźmy. Chyba, chyba mam wszystko. Nic więcej fajnego nie widzę. Nie spodziewałem się, że kupię kiedykolwiek tę figurkę Pikachu.
Czemu?
Bo mówiłem wcześniej, że one są brzydkie.
No bo są.
<laughs>
Nie chciałem ci tego mówić, no ale... Bo to nie urywa.
To jest moja pierwsza figurka pop do kolekcji.
To będzie następne.
Pierwsza? Nie, no miałeś jeszcze jakieś.
Nie, to były Amiibo.
Czyli podróby pop.
Nie. Czyli oryginalne akcesoria do Nintendo.
Nic tego nie rozumiem, ale dobra.
Tak.
Nie no, dobre zakupy weszły.
Nic.
Nie wejdziesz tam. Tam do końca. <laughs> Poczekaj. Ja teraz zacznę... Poczekaj, ja zamknę, zacznę oglądać. <laughs> Boisz się? <laughs> Nie no, Kacper się boi dywanów. Ja kiedyś chciałem taki dywan z Pokebolem sobie kupić. O nie, moje pieniądze. Fortuna moja. Nie ma lepszego zakończenia dnia niż wyprawa do Maka. Tak. Super Mario. To tak. Jedynie co to ja widzę z kart Pokemon tutaj. Potrójne blisterki. Team Decki, puszki pod piętnaście i Pokemonowe figurki, których nie ma w ogóle nigdzie. Jakaś Coca-Cola. Otwieracze i nie tylko. Hop, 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 hop. I tak wygląda polska półka, jak się pójdzie gdzieś do sklepu. A ja chcę... O! Tego. To są to. Dobra, nie wiem co mnie wzięło, ale wszystko dzisiaj. Jest nie mini, złoty czterdzieści.
Ostatnio wzięłam jakieś
Ja wziąłem kurwa wózek, więc wy***ać z tego wózka.
Ja wiem.
Ja tu jeszcze wodę muszę wrzucić. Ja mam...
Będę news.
Będziesz mi to zaraz w zębach.
Ale widok. Tam na chmury.
Co, no przecież nawet tego nie...
Chodź, Kacper, przyparkuj samochód, please, odjedziemy Zuzi.
Nie.
Taki prank. No weź. Pomarańczowe, tfu, a pineapple'owe. Dobre. Chloe! Chloe!
Weź pójdź do mnie na dwór.
Siad. Cześć, Chloe. Cześć, Chloe. Grzeczna jesteś? Tak? Melcia! Piękności nasze. Kicia, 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 chodź. Miu, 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 miu. Miu.
Jakieś te jedne z tych... Chcesz to?
Najlepszym być naprawdę chcę, jak nigdy dotąd nikt. Musimy ocalić świat.